Niestety przegraliśmy tutaj mecz z Brazylią jedną bramką. No, zaważyło na to, myślę, że dużo błędów i strat popełnionych w ataku pozycyjnym, gdzie Brazylijczycy nas skontrowali, szczególnie w pierwszej połowie to było widoczne. Mamy wiele do poprawy. Wiem, że to już takie coś nie będzie mogło się wydarzyć na mistrzostwach, no ale tam też będą troszeczkę inne style obronne, bo takie wysokie 3-3 to jeszcze w europejskiej piłce ręcznej nie widziałem. To trochę inaczej wygląda, ale to zawsze jakiś tam daje na przyszłość impuls i właśnie wiedzę też, co jest naszą bolączką. Naprawdę świetnie wszystko zorganizowane, nie tylko w Krakowie, ale również tutaj w Katowicach. Super atmosfera, kibice oczywiście nas dopingowali żywiołowo. Cała oprawa też naprawdę na najwyższym poziomie i wierzę, że tak również będzie na Mistrzostwach Europy, albo i lepiej.